Uj, to jest za szybko. Co to było?
Teraz ja. Pod wiatr.
Właśnie.
No.
Teraz nie ma wiatru, więc rzucaj w pole, im tam dalej, tym lepiej.
Tam. Coś poszło, coś poszło.
A rzucisz mi, Kuba?
No nie wiem. Spróbuj zakręcić. Bez silnika.
Silnik.
Nie, bez!
Rzuć mi w pole.
Jeśli się uda. Wyłącz! Ale.
Nie podniósł się, nie podniósł.
Za słabo, mocno musisz rzucić.
Poczekaj, poczekaj.
Uwaga! Leci tu. Zaraz zamontujemy! Uuu, wycinamy to, wycinamy!
<laughs> Tego nie będzie. <laughs> No to leci.
Cięcie, cięcie.
Dzięki wielkie.
No, cześć, dzięki.
Cześć, cześć.
No.
O, a tu masz się zalogować i się zarejestrować i napisać powitalni.
No, cześć. Aha. I a, dobra. I napisać, że grupa urszulińska jest the best.
Tak, tu o.
Tak, teraz jasne.
No to, no, daj cześć. Nie tą łapką.
A jak drugą ma zajętą, to co?
No.
Co tam się ten?
No.
Nieźle, nieźle, nieźle.
Ja bez silnika.
Tam, w tamtą.
Ja bez silnika na początek. Dobra.
Kurde, ale
Bawię się.
Lecę, bo chcę.
No bawię się jeszcze.
No i pod wiatr go. Do góry, do góry, do góry. A! Do góry.
A, silnik, ojej.
No, do góry. Co, jak zaczyna się skręcać.
No niestety.
Bez tego. I gaz do zera.
Nie wylądował.
O tak.
No ale...
Oj! Puściłem na zero później.
Dobrze, ale zapominasz, bo zapominasz o tym drążku, że trzeba go do góry podnieść. Żeby leciał do góry. Bo on ci spada.